W Age of History mamy taki scenariusz jak starożytna Grecja. I w tym filmie właśnie na tym scenariuszu, jako Sparta, postaram się przyjąć cały świat. Ale cały świat mam na myśli tylko to, jakie tu są państwa w sumie, bo reszta to jest... A ty nie zapomnij dać łapki w górę, suba, wbicie na serwer Discord, wbicie na kanał Asewek Plus, zajrzeniu w opcję wspierający i napisaniu komentarza z pomysłem na film z frazą pomysł na film. Bo reszta terenów to jest pustkowie. I tam nawet nie da się nic zdobyć. I od razu wchodzę tutaj na to państwo i ustawiam podatki, towary, inwestycje. Widzę, że mam inflację, więc tutaj naprawdę mało złota będę mógł mieć w tej grze. A mam dużo punktów technologicznych, więc jestem z tego powodu zadowolony. No i dobra, i jakoś tak, jakoś to udało mi się ogarnąć. I jak już mam inflację, to od razu rekrutuję wojsko i ruszam na księstwo Aten, bo to jest jedyne państwo, z którym graniczę w sumie. Okej, pierwsze ofensywy wyszły, to jakaś ofensywa z Aten idzie. Okej, oni coś tam w stolicy mieli, ale nie jakoś dużo i jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to udało mi się całe ich państwo zdobyć. I od razu zażądam wasalizacji i tutaj od nich jakichś terenów albo chwila, albo reparacje wojenne i wezmę tutaj sobie z nimi pokój. Znaczy pokój. Pokój sobie z nimi wziąłem, ale jeszcze sobie ich zaanektuję. I oni się zgodzili na tą aneksję, więc super. Tylko teraz z asymilowaniem tego będzie trochę problem. I jestem dziesiąty w rankingu, a kto jest pierwszy? Ta cała Lycia jest pierwsza. No dobra. Ja tutaj muszę zacząć skipować tury. Okej, jakaś choroba tutaj przyszła, bardzo ciekawe, ale mnie ona nie obchodzi, tylko mnie tutaj obchodzi asymilacja tego wszystkiego. I w sumie jeszcze przed tym bym tutaj to księstwo Achai przejął. Okej, już się pojawiła inflacja, więc ja tutaj rekrutuję wojsko i wchodzę na ich tereny. Już jestem pierwszy, największą potęgą na całym świecie, co jest? A drugą jest Cesarstwo Bizantyjskie. Ciekawe bardzo. I już się pojawiła inflacja, więc rekrutuję kolejne wojsko, żeby zdobyć to coś, to małe państewko. A tutaj już następna wojna nie będzie taka prosta, bo to będzie wojna Sparta kontra starożytna Macedonia, więc to, to już takie proste nie będzie na pewno. A już jest inflacja, więc ja tutaj zacznę jeszcze asymilować wszystko. Pięknie, niech się wszystko asymiluje. No i już w sumie muszę rekrutować wojsko. Na szczęście w Atenach już... I, mu, na szczęście Ateny są już w stu procentach zasymilowane, więc mogę tam wystawić jakieś wojska i wbijać się tutaj jak do siebie. Chociaż wybronili się trochę i mi dwa tysiące wojska zniszczyli i zaczynają mi tutaj uciekać. Mega nie lubię tego w tej grze, no ale za daleko nie uciekli. Więc ja zażądam wasalizacji o tej kratki tutaj. Zawsze wolę coś wziąć konferencji pokojowej, jak kogoś chcę wasalizować i anektować, żeby to państwo było gorsze i żeby była większa szansa na to, że oni się zgodzą na ultimatum. No i dobra, i teraz to wszystko też muszę zasymilować. I teraz bym sobie... O, co mi powiedział wojnę? Lonia jakaś. Spoko, co to? To to? No to to jest to coś o tu. Dobra, chwila. Wywalone mam w tą wojnę, szczerze. Sobie tutaj dobiję ten cały Epirus, to jest jakieś państwo. Chcę sobie tutaj to, co jest na zachodzie, już dobić do końca i wtedy, i teraz już będę mógł się zajmować tymi wojnami o tu. I tu jakiś desant idzie. Wow, ale udało mi się go odbić. Teraz, jak już cały zachód mam ogarnięty, to mogę ruszać na wschód i się, i się zajmować wojnami na wschodzie. Czy tyle wojska mi starczy na jakiś desant? Niestety nie. No cóż, bywa też i tak. I co mi jeszcze wypowiedziało wojnę? Armenia mała, to to jest to coś o tu. Ale Armenia mała? Nie, to jest...
Myślałem, że oni, że Armenia mała, mała ma wojnę z tą Frygią całą, ale nie ma. No dobra, desant, re rekrutuję wojsko w Atenach i się desantuje i oni się bronią, no to nieźle. I oni mi się desantują. No dobra, i zaczynają jakoś się tutaj rozchodzić niefajnie. Ale ja jestem na tyle, na tyle dobry w tą grę, że się tutaj powinienem przed takim małym desantem wybronić. I co mi tu jeszcze oni każą asymilować? Nie wiem, ale asymiluję to wszystko. I co tutaj? Armenia mała chce pokój, no to im zaoferuję ten pokój i oni się nie zgadzają. Aha, ciekawe. Dobra, zaraz będzie inflacja, to rekrutuję potężne wojsko i tyle już, po, tyle już wojska starczy na ten desant. siedem tysięcy wojska się desantuje i można iść po prostu przed siebie. No i super, wszystko tutaj zdobyte i od nich mogę wziąć wszystko? Oczywiście, że mogę. No i pięknie. Jeszcze tą Armenię małą wy wypadałoby ogarnąć. Bardzo mi dużo wojska zniszczyli, ale mniejsza w to. Ja już tutaj coś prze przejąłem i mogę sobie wziąć od nich wszystko. No i pięknie. No i ta Sparta jest już tutaj coraz większa. Więc teraz bym się zajął asymilacją tego wszystkiego i później jakimiś podbojami bym się jeszcze zajął. Też nie mogę zapomnieć o tym, że to jest jeszcze jakieś państwo na Krymie. Jakieś Teodoro. No dobra, tym państwem też się na spokojnie zajmę. Ale teraz sobie ruszę na y, to coś. Prace jakieś. Czwarta potęga na całym świecie. No to może nie być aż tak prosto, ale ja oczywiście, że sobie tutaj poradzę. I czy mogę wziąć od nich wszystko? Oczywiście, że mogę, więc biorę. I teraz podbiję Bizancjum, bo chciałbym sobie tą, tą część z tą częścią połączyć. A tu mam jeszcze jakieś wojsko, to chwila, to to też przetransportuję. No i dobra. I myślę, że jeszcze coś tutaj dorekrutuję i tyle wojska powinno starczyć mi na Bizancjum. I też mam... O, oni mają sojusz jakiś z tym czymś. No dobra, zaryzykuję. Też w ogóle przychód jest już całkiem git, biorąc pod uwagę to, że mam siedem tysięcy wojska, a inflacja tutaj była, nie wiem, inflacja tutaj na początku była jak miałem osiem tysięcy złota i oni mnie tutaj atakują. Ta Lydia mnie atakuje mi tutaj te tereny, co tutaj niedawno przejąłem, więc tam też coś muszę wyrekrutować i zaatakować. No spoko, poradzę sobie z tym raczej. Okej, tutaj atakuję ich stolicę, też odbijam bursę. No i dobra, no i wszystko się tutaj udało. I tutaj od tego sojuszu sobie biorę wszystko. No i fajnie, i teraz bym zaatakował tą całą Frygię, żeby sobie połączyć tą część i tą część pa- mojego państwa. Tą, zach- tą zachodnią i wschodnią. Tylko przedtem tutaj jeszcze trzeba wszystko zasymilować. Okej, tyle wojska starczy, żeby też się nie zadłużać, bo już jestem na tyle bogaty, że nie muszę się zadłużać. No i pora się tutaj jakoś dobrze przygotować. Myślę, że w jednej turze ta wojna już będzie skończona. No oczywiście, że tak. No i tutaj se, no i tutaj sobie teraz dobiję południe, więc sobie ruszę na tą całą Lycię, tutaj te wszystkie wyspy oraz Cypr. No, myślę, że taki, taki, nie wiem, takie podboje teraz będą najlepsze. Dobra, więc wyrekrutuję sobie coś w Atenach i zaatakuję sobie te wszystkie wyspy teraz. Najpierw ta, okej. Mam sto procent, więc sobie od nich biorę wszystko. Sobie jeszcze coś w Sparcie dorekrutuję i coś mi jeszcze tutaj każą asymilować. No co chwilę oni mi tutaj będą coś kazali asymilować teraz. No i teraz państwo kreteńskie. No i super, też wszystko zdobyte. No i jeszcze Cypr. I wszystkie takie wysepki tutaj będą przejęte. No i pięknie, dobra. No i wyrekrutuję coś jeszcze wsparcie. O, punkt, punkt technologii jeszcze jakiś mam dodatkowy, więc nice. I tutaj się jeszcze lepiej rozstawię na tej granicy. Oni tutaj powinni być bez szans.
Wypowiedz wojna. No i super, no i całe południe tutaj przejęte. Więc teraz trzeba tutaj dobić te trzy państwa i tutaj ten Krym. Więc na razie sobie ruszę na to, co jest najgorsze, czyli tutaj na te państwo, co ma tylko dwie prowincje. Pakt o nieagresji chcą. Ja chcę ich teraz zaatakować, oni chcą pakt o nieagresji. No ja odrzucę tą propozycję, bo ja tutaj mam interesy w, w, na ich terenach po prostu. Więc ja muszę tutaj wbić i wziąć to, co moje. No i oczywiście wziąć sobie to wszystko i od razu jestem ustawiony na granicy z drugą potęgą na całym świecie. Znaczy na całym świecie, no ogólnie na, na tych terenach. Więc ja sobie tutaj wchodzę. Tu nie powinno być jakichś dużych problemów, chociaż się wybronili. No i dobra. I zanim ruszę na to całą Paphlagonię, to jeszcze sobie coś dorekrutuję dodatkowego, bo ja tutaj bym nie chciał aż tak bardzo ryzykować. Więc dobra, tryby map, ilość poborowych i w taki sposób teraz jeszcze trochę wojska dorekrutuję. No i pięknie, no jestem zadowolony. I policja mi za oknem jedzie. Mam nadzieję, że tego nie słychać. Jeśli to słychać, to cóż, bywa też i tak. Ale ja okna nie zamknę, bo jest u mnie bardzo gorąco i bym się roztopił. Ale dobra, mam się jeszcze siedemnaście tysięcy wojska po ataku na tą całą Paphlagonię, więc po prostu trzeba się tutaj wbić na, te, na ten cały Teodoro i mam ambicje, żeby wszystko przyjąć w jednym desancie, a jednak nie przejmę, bo tutaj są dwie kratki na tym Morzu Czarnym. No i dobra, już wszystko jest przejęte, no i zwycięstwo. Tutaj jeszcze jest taki timelapse tego, jak wyglądały moje podboje, ale myślę, że każdy z was widział moje podboje już w tym filmie. Tutaj jest jeszcze przychód i prowincja na dole, więc no, papa widzowie.